Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani dwie krzyżóweczki i dwa razy ekstra linię. Krzyżóweczki sobie nadrapałam, zostawiłam sobie gwiazdeczki, a linie zostawiłam całe. No bo ja je tam lubię drapać, one tak wiadomo jak to jest, ale z krzyżówkami to trochę by było długo. Mam nadzieję, że literek żadnych nie pogubiłam. No to co? Bierzemy się za drapanie. Wkład to na dzisiejszy odcinek 40 zł. Linii mam 15, 12, a ekstra 17, 18. Zobaczymy, czy coś wpadnie, kochani. To co? Zrobimy sobie pierwsze linie numerem 12, albo jakby inaczej, Niulowa dwunastka. Czy coś wpadnie, kochani, to się okaże za chwilę. No dobra, pewniaka nie mamy żadnego, żadne słowo mi się nie utworzyło, więc no co, czekamy i liczymy na cud. Dobra, szukamy literki U, w bonusie mamy U. Dobra, no i patrzymy sobie tutaj, czy mamy U. Mamy. Tu jest też jedno. Taki relaks. Dobra, tu mamy U. U. Miałam już nagrywać premierę, ale stwierdziłam, że jeszcze Wam nagram przed premierą jeden odcinek, bo ja tam lubię z Wami przebywać. Może znajdę trochę czasu, żeby Wam odpisać, bo powiem Wam, że dużo pracuję. Bardzo dużo, no ale ja lubię pracować. Mamy E. Tu mamy E, tu mamy E. Teraz troszkę odpocznę, bo jadę sobie na weekend do Mary i Mario, do Kołobrzegu. Także odpoczniemy troszeczkę. Spotkam się z moimi przyjaciółmi. Już tęsknię za nimi strasznie. Tu mamy E. Tu mamy E. Może dołączy do nas Michał, taksi z Pychu. Fajnie by było, taką chmarką.
Tu mamy E. Tu mamy też, tu mamy E. Tu mamy E, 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 już wszystkie E, wszystkie E. Dobra, tutaj chyba nie zgubiłam nic. Jak coś, to się znajdzie, kochani. Dobra, kolejna literka to K. Może nam się bonus utworzy. Dobra, szukamy K. N nie było. Dalej mamy K. Tu mamy K. Tu mamy K. Dobra, dalej. K, K, K. Mamy. Tu mamy K. Jeszcze gdzieś? Nie ma. Dobrze. No i kolejna część. Tu mamy K. Tu mamy smoka. Dobrze, już chyba wszystkie. Dobra. Słabo, słabo, słabo. Chyba że coś wpadnie ekstra. Mamy B. Brakuje nam literki M. Trzymajcie, kochani, kciuki, żeby była literka M. A teraz szukamy B. Tu mamy B. To nam pójdzie szybko, bo tych B to jest zazwyczaj mało. Tu mamy B. Tu mamy B. I w fioletowej mamy boa. I to by było na tyle. No dobra, będzie M. Dali H. No dobrze, no to szukamy H. Pierwszej H nie ma. Drugiej tu mamy. I tu szukamy H. Mamy hel, mamy pierwsze słowo. Dobra. I to by było na tyle tutaj. Tu K zgubiliśmy. Dobra. No i kolejna literka to literka F. F, F, F. Tu F nie ma. Drugiej mamy pierwsze słowo. Efes. No po jednym słówku nam się utworzyło, a w trzeciej będzie F. Nie widzę. Nie widzę, nie widzę. Dobra. Kolejna literka W.
Tu mamy W. Dobra, dalej. W, W, W. Tu mamy lawa. Jak coś, to się znajdzie, nie? W, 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 W. Tu mamy. Dobra. No dajcie tą M. Dali C, widzicie? C, tu mamy C, tu mamy C. No tym razem dwunastka, no słabo. Tu mamy C i tu mamy C. No te M by się przydało. I tutaj też nie ma C. Dobra. No i co? Ostatnia jaka? Dali R. Widzicie? Widzicie, tacy złośliwi? Dobra, tu mamy R, także zdrapa jest przegrana. Tu mamy R, tu mamy R. I to by było na tyle. W drugiej tu mamy R. Tu jest R, tu jest R. No A zdecydowanie też zabrakło. Tu mamy R, tu było W. Tu mamy drugie słowo, ale to nas nie ratuje. A tu było L. Patrzcie, mamy 3, a jednak mamy 3 słowa. No to jest wygrana dwunastka. Bliny, Liw i Efes. Wow. No dobrze. No to fajnie. I teraz co te R szukamy jeszcze? R, R, R tutaj mamy, tu mamy R, tu mamy R, tu mamy R. Ale jest wygrana, no i fajnie. Tu jest R. Dobra. Mam nadzieję, że nie pogubiłam żadnych literek. Czyli w środkowej mamy, kochani, 3 słowa. T nie było. Tu było C. A, M, D nie było. T nie było. No dobra, sprawdźmy sobie, kochani. Powinno być B, a mamy C. I co? C, C. No to coś zgubiłam. Dobra, sprawdzę sobie i zaraz do Was wrócę.
Znalazłam, kochani. Znalazłam, tu mam słowo Noe. Proszę, tu mamy Noe. A w pierwszej było jeszcze N. I tu mamy też słowo Nike, no ale to nam nic nie dało. No dobra, no to mamy tutaj 20 zł. Fajnie. Cztery słowa, także dwunastka, kochani, się spisała. No dobra, to teraz co zrobimy linię dla odmiany. No i drapiemy, drapiemy krabik. Jest krabik. Tu mamy kraba. Tak to jest z tymi liniami. Dobra, tutaj już kraba nie ma. Chyba. Dobra. Arbuz. Arbuz jest. Dobrze, co dalej? Dalej mamy lody. Lody, lody. Lody są. Czy jeszcze gdzieś? Nie dali, tylko jedne. Teraz mamy kwiatek. Kwiatek jest koło kraba. Tu mamy kwiatek. Tu mamy kwiatek. Zatkało mnie normalnie. Dobra, kwiatka szukamy, już nie ma. Teraz tęcza. Tęczę mamy. Tu mamy tęczę. I tu mamy tęczę, zdrapka z numerem 18. Teraz sakwa. Czy mamy sakwę? Mamy sakwę. No ale połowa wkładu nam się już zwróciła, kochani, także ja jestem zadowolona. Jedna zdrapka zrobiła roboty pół. Tu mamy biedronkę, tu mamy też. Dobra, teraz co mamy? Parasol. Parasol, parasol nie ma. Nie ma parasola, kochani. Mamy leżak. Leżak jest. Tu mamy też leżak, tu mamy leżak. Jest kolejny i czy tu jest? O, tu mamy też. Mamy leżaki. Kolejny symbol to rolki. Rolki, rolki.
To nie czas na rolki. No to słonik. Mamy słonika. Tu jest też. Czy jeszcze gdzieś mamy? I mamy słonika. Dobrze. No to teraz mamy klucz. Klucza, kochani, nie ma. To już nie będę przesuwać. Motylek. Motylek, motylek. Gdzieś te motylki widziałam. Tak, tutaj jest. Tu mamy. Mamy motylka i mamy motylka. I tu mamy też. No, tych motyli to tutaj dali trochę, ale to dobrze. Co będzie teraz? Cytryna. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy cytrynę. Korona by się przydała. Tu mamy też cytrynkę. Klapki by się przydały. Tu mamy cytrynę. No ale co wyjdzie, to zobaczymy. Dalej gwiazdę. No, tu by była korona, byłyby dwie linie. Tu mamy co? Gwiazdę. Tu mamy, o, jakby była korona, byłaby trzy linie. No to już chyba nierealne, nie? Tu mamy też. Dobra, co dalej? Diament. Oj, diamencika to ja nie widziałam. Zgadza się, nie ma diamencika. Piłeczka. Piłka, piłka, tak, mamy piłkę. Tu mamy piłkę. Gdzieś jeszcze. Tu mamy piłeczkę. Dobrze. Co dalej? Dalej mamy balony. Tu mamy. Balony są. I na dole są balony. Dobra, no to co teraz? Ptaszek. Ptaszki były. Tu jest jeden. Tu mamy drugi. Tu mamy ptaszki. Tu są ptaszki. I tu mamy ptaszki. Teraz rower. Rower, rower. Tu mamy rower. Tu jest. Klapki by się przydały. Dadzą klapki? Dali słoneczko. Tu mamy słoneczko. Tu mamy. Tu jest. No. Co teraz? Księżyc. Mamy księżyc.
Tu mamy też. I tu mamy, ale zobaczcie, żadna linia. Dobrze, teraz dzwon. No to teraz będą symbole, których nie ma, ale tu jest dzwon. 1. Dalej łódź. Łodzi, kochani, to nie ma. Teraz czapka. No oczywiście czapki też nie ma. I ostatni symbol popcorn. Popcornu też nie ma. A nie, jest jeden popcorn. No, także tu mamy pustaka. Niestety NDH. No trudno. Jeden pustak. Teraz zrobimy sobie kolejną krzyżóweczkę i szukamy literki. Zrobimy dwie, Y i W. Y i W. Y mamy, W mamy, W też mamy. Dobra, kolejna. Tu mamy W, tu mamy Y, tu mamy W. Dobrze, a tu jeszcze W mamy. I co? I następna. Tu mamy pierwsze słowo. Paw. Tu mamy Y. Tu mamy W. Dobra. Kolejne dwie literki to literka H i literka B. H mamy. Dobrze. H i B. B mamy. Tu mamy też B. Dobra. Tu mamy B. Tu mamy H. Tu mamy B. Kolejna. Tu jest B. No H nie dali tutaj i jedno tylko B dali. Dobra. Kolejne dwie literki to T i J. Dobrze. T mamy, J mamy. Tu mamy T. Tu mamy T. Tu jest T. A tu jeszcze H było. Dobrze, dalej. T i J. J mamy, J mamy. T jest. T mamy. Tu mamy T. Ok, dalej. Mamy T.
Tu jest T, tu mamy T i tu mamy T, a J nie ma. No dobrze, no i kochani, już ostatnie literki. To literka S i literka K. Także bonusa nie będzie. Tu mamy S, tu mamy K, K, tu mamy słowo kasa. Tu mamy S, K, S, S, K. Tu mamy S. Dobra. Tu chyba wszystko. Tu mamy słowo kicz. Tu mamy K, tu mamy K. Tu jest S, S, T było. Mamy słowo step. Tu mamy K, tu mamy K. Ciekawa jestem, jaka będzie ostatnia literka. Dobrze, i tu szukamy z S i K. S mamy, S mamy, K jest, K jest, S, S, K. I tutaj już nic nie ma. <laughs> Się zrymowało. Dajcie O. A dali M. No M było potrzebne w poprzedniej. No dobra, zobaczymy, czy to M coś nam tu da. No niestety. Tutaj M nam brakuje. Tu mamy M. M jak na złość nie dali X-a. Dobra, no i w trzeciej mamy słowo medium. Dobrze. No są tylko dwa. No ale prawdę nam powiedzą kontrolne. C, C, R. No to tutaj się nie pomyliłam. Także 15 jest przegrana, ale została nam jeszcze ekstra linia z numerem 17 i też zrobimy sobie po dwa symbole. Kwiatek, klucz. Kluczy mamy. Tu jest też. Tu mamy klucz, tu mamy kwiatek. Tu mamy klucz i tu mamy klucz. <clears throat> Kolejne dwa to sakwa i ptak.
Szukamy sakwy i sakwa jest. Tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy sakwę i tu mamy ptaka. Powiem Wam, że ręka po tej mojej operacji to jest makabra po prostu. Nie wiem, co się dzieje, ale ból jest nie do wytrzymania. Nawet teraz, jak drapię, właśnie robię przerwę, to ja tą rękę ciągnę, po prostu ciągnę, bo ból mi przeszkadza w podniesieniu jej do góry. Muszę sobie pomagać drugą ręką. Oj, nie widzicie, co ja drapię. Muszę sobie pomagać drugą ręką, żeby czasami rękę przełożyć. Nie wiem, o co chodzi. No ale no coś będę musiała z tym zrobić. Przejść się może do lekarza czy coś, bo nie miałam ani żadnej rehabilitacji na tą rękę, ani żadnej, no nic kompletnie, nic. Operacja po operacji do domu i koniec. A naprawdę ból jest czasami nie do wytrzymania. Tu piłeczkę jeszcze mamy. Tu jest też piłeczka. Coś się dzieje, naprawdę coś się dzieje. Dłoń, cała ręka zresztą cała. Na początku tłumaczyłam sobie tym, że świeża po operacji i tak musi być pewnie, ale to już za długo trwa. Dobra, szukamy księżyc i arbuz, ale już nie ma. Teraz podkowa i motyl. Podkowę mamy. Motylek, podkowa. Motylek jest. Dobrze. Teraz mamy biedronka i słonik. Słonik mamy. Biedronkę, słonik mamy. Biedronki nie ma, tu nie ma. Tu mamy słonika. Dobra, kolejne. Czyżby linie okazały się puste? Popcorn, okulary.
Tutaj mamy popcorn. Tu jest popcorn. Tu mamy też. Okularów nie ma. Dwa kolejne to czapka i parasol. Czapka jest. Parasol mamy, czapkę mamy. Parasol. I tutaj już nie ma. Dalej rower i diament. Rower mamy. Rower mamy. Też mamy rower. Tu mamy rower. Diamenciku nie ma. Dobra, no to teraz rolki i dzwon. Szukamy, dzwon jest. Rolek nie dali. I teraz tęcza i moneta. Szukamy. Moneta jest. Tęcza jest. Moneta jest. Tu mamy moneta. Tęcza, moneta. Tu mamy tęczę. I tu jest tęcza. I na dole. Dobra, i dwa ostatnie symbole to lody i cytryna. Coś tam było. Mamy lody, mamy cytrynę, kraba nie było. Tu mamy lody. Tu mamy lody, cytryna. Widzicie, kochani? Tu mamy lody, nie utwarza nam się nic, cytryna. I tu mamy cytryny pod rząd, lodów nie dali. No niestety, linie też są puste. No ale ja się nie załamuję, kochani. Moja niezawodna dwunastka dała 20 zł, czyli odzyskaliśmy połowę wkładu. Jest się czym cieszyć. Ja się tam bynajmniej cieszę. Mam dwie dychy na 40. Ja, kochani, dziękuję Wam za wszystko. O, możemy sobie sprawdzić, co by było, jakby było M. To byśmy mieli, no, 3 dychy. No ale nie mamy. Dobra, za to mamy 20. Ja się z Wami żegnam, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki. Pa!